Siemano ekipo, witam was serdecznie i z tych wszystkich Arizon, jakie mam do tej pory przygotowane, lecimy z tą najbardziej przeze mnie wyczekiwaną, czyli Arizona numer dwa, Arizona Cowboy Cocktail, czyli Fruit Punch, czyli ludzie mówią, że to smakuje jak Monster MIXXD Punch. Czy to jest prawda? Przekonamy się co do tego i powiem wam, że patrzę już tak na ten skład, jest tyle kurde owoców, w ogóle tyle owoców jest tutaj e, na grafice z przodu. Wow! Jestem ciekaw, jak to będzie naprawdę smakować i tak dalej. E, kolejna naprawdę dobra robota z designem arizonowym. Puszka jest po prostu mega kolorowa. Jak mówiłem wcześniej, jest z przodu mnóstwo owoców. Co tutaj jest? Truskawka, mango, jabłko. To jest chyba nawet yy, winogrono? E, gruszka, wiśnia. Nie, to jest jabłko. A tu jest wiśnia. No, bardzo dużo różnych owoców. Cała puszka jest w kolorze fioletowym. To jest chyba główny znak Arizony. A tak ogólnie, no to co tu dużo gadać, no. Mam nadzieję, że to będzie naprawdę smakowało jak mixed, bo u mnie jeszcze w Lewiatanie stoi cały rządek mixtów, więc dlatego no będzie bardzo mi trudno przeboleć fakt, że już yy, on zostanie wycofany po prostu. No, ja go pokochałem po prostu z pierwszego dnia, kiedy zauważyłem go, spróbowałem, no po prostu będzie mi trudno. He, napój bez alkoholu. Czekaj, co? Czekaj, co? Ty Arizony mają w sobie alko? To ja muszę tak z dwa razy, kurde, bardziej tę serię <laughs> prześledzić, zrobić całą serię szybciutko. Z dwudziestoprocentową zawartością soku. Wcześniej mieliśmy sześć procent przy okazji tej białej herbaty. Składniki: woda dwadzieścia procent soku owocowego z koncentratu, z gruszki szesnaście i pół procent, czyli jednak to jest taki główny wyznacznik tej serii. Mamy tutaj jako ten dopełniacz smakowy sok gruszkowy. Z kiwi jeden procent, z jabłka mango również, ananasa zero przecinek dwadzieścia pięć setnych procenta, z truskawki tyle samo, z wiśni jedną setną procenta. A pewnie jak znam, to fruit punche również, Różne, różnorakie, to wiśnia tutaj będzie najbardziej wyczuwalna. Cukier, kwas, kwas cytrynowy, barwnik spożywczy, koncentrat z marchwi i borówki, naturalny aromat, przeciwutleniacz, kwas askorbinowy, substancja słodzące, glikozydy stewiolowe ze stevii, stabilizator guma arabska, estry glicerolu. Czyli to nie jest herbata, napój herbaciany. Dobra, to jest po prostu normalny napój. E, myślałem szczerze, że tutaj jednak będziemy mieli w każdym przypadku napoje herbaciane, a tu proszę, mój błąd po prostu. Wartości odżywcze sto dwadzieścia pięć, sto piętnaście. sto piętnaście kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych. Uuu, tu będzie bardzo ciekawie. dwadzieścia osiem i pół grama węglowodanów, w tym cukru dwadzieścia cztery gramy. Hu, hu, hu. To całkiem niezła wartość, nawet jeżeli patrząc na Arizonę. Ale chyba wydaje mi się, że w większości to jest yy, cukier z owoców, bo po sokach owocowych mamy cukier. Yy, żadnego białka, żadnej soli. Możemy otworzyć i sprawdzić. Przypominam tutaj oczywiście, jeżeli jakkolwiek pomyliłem się w wartościach odżywczych, bo ja to ostatnio zaczynam obliczać po prostu w mojej pamięci, a moja pamięć, tak jak zwykle bywa co do matematyki, jest niestworzona, więc dlatego poprawcie mnie w komentarzach jakby coś. Sprawdźmy, jak ta Arizona będzie oddawać, bo to jest smak, na który czekałem naprawdę długo. Ja pamiętam, jak yy, w, na którymś serwerze, czy to moim, czy u Cuba, dali właśnie informację, że jest Arizona Fruit Punch jako nowość. I ja sobie pomyślałem, ty, jakie to musi być zarąbiste, ale no nie będę przecież brał Arizona. No nie, no sorry. Albo mi się wydaje, albo jest bardzo mało zapachu. A taki zapach, który ja czuję, to jest tak... Oczywiście, to jest mixed, ale naprawdę mało intensywnie wyczuwalny jest ten zapach. Kurde, ja myślałem, że to będzie naprawdę bomba zapachowa, no bo ta poprzednia Arizona, biała herbata o smaku borówki, była mega intensywna w smaku, w zapachu i w tych wszystkich. No może oprócz koloru, ale wiecie, o co chodzi, jeżeli oglądaliście. Dobra, kolorystycznie z tego co widzę, to może być to samo co w poprzednim przypadku.
A jednak nie. Mamy bardziej czerwony, ciemny czerwony napój, przypominający Mixda. Ej, naprawdę chcą, żeby ten napój był... O kurde, jak się zaciemniło, jak się zachmurzyło w ogóle. Jak zacznie padać, to mnie kurde zmoczy stąd. To naprawdę chcę zasłużyć na miano następcy Mixda, bo jeżeli tak, no to ja będę naprawdę często to kupował. Dobra, ale czy będzie smakować jak sam Mixed Punch? Mam nadzieję. No, te wszelkiego rodzaju fruit punche i tak dalej, bo jeżeli ja bym miał też kupować jakiś fruit punch, to Bang miał naprawdę spoko. Które to jeszcze były fruit punche z tego wszystkiego? A, oczywiście Tiger zrobił Hyper Splash i on też był takim fruit punchem, ale jednak nie. Tamto to była po prostu też chyba jakaś multivitamina czy coś takiego. No, powiem wam, że coś takiego z Mixda to może mieć, ale tak w jednym słowie jakbym to mógł powiedzieć yy, i opisać ten napój, to nasuwa mi się chyba tylko jedno. Kompocik. Taki mega naturalny, jakby Mixed nie był tak mega cukierkowy, taki gumo-balonowo podobny, w sensie gumo-owocowo podobny, to smakowałby najprawdopodobniej jak ten napój. E, tak patrzę z tych wszystkich e, owoców, jakie jest wypisane i najbardziej chyba mi się wydaje, wybija się tutaj jabłko i taka truskawka. Wiśnia jest takim drugim planem, wiśnia i ta reszta owoców, nie licząc gruszki, jest takim drugim planem, kiedy przy Mixdzie mango i wiśnia i pomarańcza jest takim pierwszym planem, a reszta to jest właśnie takie dopełnienie. To jest właśnie tak na odwrót. Wydaje mi się, że od y, Mixda jest gorszy, ale w dobrym kierunku mógłbym powiedzieć to, że jest to dobry fruit punch. Po prostu to jest dobry fruit punch. To jest taki fruit punch, który też ja lubię. Nie jest gazowany, co też jest yy, Zaletą. Wybierałbym go tak rzadziej od takich typowych, jak na przykład bym... Kurde, czy mi się wydaje, czy zaczęło padać? Nieważne. Od takiego na przykład Mixda, jakbym jeszcze go znalazł, to bym na pewno jego wybrał ponad tym napojem, ale tak ogólnie wśród tych wszystkich fruit punchy, jakie miałem do tej pory, to by było no nisko, że nisko, ale mógłbym to wziąć drugi raz, ale smakuje strasznie podobnie do takiego kompociku, taki jabłko truskawka i jeszcze więcej owoców, ale to jest drugi plan. Mm. No może też troszeczkę bardziej można wyczuć mango też, ale co do tego no nie jestem przekonany. To jest po prostu truskawka z jabłkiem. Jako takie dwa pierwsze owoce, jakie mógłbym tutaj wymienić. No i co tu dużo gadać. Fajny napój, nie będę nic więcej dodawał. Yy, według mnie to by było na tyle. To będzie naprawdę jeden z krótszych, jedna z krótszych recenzji. No i co? Yy, może kolejne nowości trzeba będzie zacząć nagrywać, zacząć w końcu, no wiecie, doganiać te wszelkiego rodzaju inne kanały, które już mają to mega do przodu. No i co? Widzimy się następnym razem, jak mówiłem wcześniej, nie wiem przy czym, bo mam tego naprawdę sporo. Są te małe dwa Tigery nowe, są kurde warki energii, jest kurde ten, jest kurde tych tematów. Tak więc widzimy się następnym razem, moi drodzy. Pozdrawiam was. Kurde, pozdrawiam was, aż mi się... Aż mi się pchnie na usta, żeby zaprosić was na mój gamerski kanał. Więc dlatego też również zapraszam na gamerski kanał. Mam nadzieję, że będzie ta, będziecie zadowoleni po prostu.